Był pastuszek bosy, na fujarce grał, w górach pasał owce i w szałasie spał. Nagle aniołowie z nieba wzięli, przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnia dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą, niebo płonie, a na niebie pierwszej gwiazdy blask. A na niebie pierwszej gwiazdy blask. Był pastuszek bosy, zimne nóżki miał, ale dobry anioł piękne butki dał. Wziął pastuszek owce, pobiegł tak jak wiatr przed siebie, a na niebie blask od gwiazd, od gwiazd. A na niebie blask od gwiazd, od gwiazd. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnia dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą, niebo płonie, a na niebie pierwszej gwiazdy blask. A na niebie pierwszej gwiazdy blask. Cicha noc, święta noc, wszystko śpi, a to czuwa Józef i Maryja. Jest więc bosa i dziecina, w błogim spokoju śpi, w błogim spokoju śpi.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj, Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony.
Oj, maluszki, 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 jako rękawica, albo li też jakoby, kawałeczek smycka. Śpiewajmy i grajmy mu, małemu, małemu. Śpiewajmy i grajmy mu, małemu, małemu. Synie, lepiej by tobie siedzieć było w niebie. Tam twój tatuś kochany, kochany, nie wyganiał ciebie. Śpiewajmy i grajmy mu, małemu, małemu. Śpiewajmy i grajmy mu, małemu, małemu. Tam ci zawsze służyły, służyły ze śliczne anioły, a tu leży som jeden, jako palec goły. Śpiewajmy i grajmy mu, małemu, małemu. Śpiewajmy i grajmy mu, małemu, małemu.
Dziś w stajence Jezus Chrystus się narodził i pobożne swoje małe rączki złożył. Chociaż jest maleńki, błogosławi już wszystkim, którzy zaśpiewali mu. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat. Tak kolendy wieją wiatry, szumią drzewa, cały świat kolędę Jezusowi śpiewa. Niech kolendy nuta mocno w świecie brzmi, maleńkiemu Jezusowi dziś. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat. In excelsis Deo śpiewajmy do Pana, a śpiewając Gloria zegnijmy kolana. Wielka radość dzisiaj ogarnęła nas, zaśpiewajmy Bogu jeszcze raz. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat. Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszystkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, który już każdy z nas zna od kołyski. Niebo, ziemi, niebu, ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa, ptakom, ptaki, drzewom, tchnienie wiatry, płatko śniegu.
Raz do roku dzień, zwykły dzień, który liczy się od roku. Nie taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, piękny dzień, dziś na krótko składa nasze niebo, ziemi, niebu, ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia, a gdy wszyscy usną wreszcie, noc Wigilia zapach niesie.
Nasza babcia jest jeszcze prawie całkiem młoda. Chodzimy na wycieczki, czy deszcz, czy pogoda.
A nasza babcia nosi dżinsy i najchętniej tańczy rocka. Pływa i na wrotkach jeździ lepiej niż niejeden chłopak. Nasza nowoczesna babcia aerobik z nami ćwiczy. Nasza babcia, nasz przyjaciel, można na nią zawsze liczyć.
A nasza babcia nosi trampki, umie grać na komputerze. Lubi się śmiać i żartować, jeździ z nami na rowerze. A nasza nowoczesna babcia aerobik z nami ćwiczy.
A jak coś sprocisz, jak coś naknocisz, jak trzeba spytać o radę, to kto za uszy wyciągnie z biedy? Wiadomo, zawsze dziadek.
Nie ma jak babcia, jak babcię kocham. Bez babci byłby kiepski los. Jak macie babcię, to się nie trapcie, bo wam z głowy nie spadnie włos.
Świetnie, że mam dziadka. Dobry jest na wszystko. Na upał, mróz i wietrzysko.
Gdy nie chcę posprzątać, gdy tupię nogami, gdy krzyczę, że czegoś nie umiem, tylko babcia mnie rozumie. A gdy złe humory miewam, tylko babcia się nie gniewa.
A kochany dziadek w bujanym fotelu pokazuje zdjęcia mych kuzynów wielu. Rodzinne tradycje pielęgnować trzeba, babcia, mama, wnuczka, inaczej się nie da.
Moja babcia chętnie opowiada bajki, a mój
Na dobranoc śpiewa kołysanki.
Bardzo lubię słuchać baśni, dziadek głos ma miły i dlatego dziadka, babcię kocham z całej siły.
Do szkoły odprowadzi i zabawkę kupi. Pyszne ciasto mi upiecze. Któż babci nie lubi?
Dziadek rower mi naprawi, w smutku mnie pocieszy, chętnie ze mną się pobawi i z pomocą śpieszy.
Babcie bywają różne, lecz każda pamięta, że zawsze jednakowo kochają wnuczęta. To samo je cieszy, to samo raduje, nasz pocałunek, uśmiech i słowo dziękuję.
Dziś wam dziękujemy, nasi przyjaciele. Tobie, babciu, dziadku, pomyślności wiele.
Dzisiaj w szkole piękny bal, bal wspaniały nas oparł, bal dla dziadków i dla babci, pięknie zapraszamy was. To jest polka dla dziadusia i dla babci i dla wnusia, to poleczkę naszą zna, niech zatańczy tak jak ja. To jest polka dla dziadusia i dla babci i dla wnusia, to poleczkę naszą zna, niech zatańczy tak jak ja. My do szkoły zapraszamy babcię, dziadka, tatę, mamę, gdy tańczymy polkę wraz, bardzo miło płynie czas. To jest polka dla dziadusia i dla babci i dla wnusia, to poleczkę naszą zna, niech zatańczy tak jak ja. To jest polka dla dziadusia i dla babci i dla wnusia, to poleczkę naszą zna, niech zatańczy tak jak ja. Styczeń jest, zimno mi, dzwonię do babci drzwi, kwiatki trzy oraz magnetofon mam od mamy. Babciu, cześć, zdrowia moc, życzę ci, teraz chodź, rękę daj, w ten zimowy dzień się rozruszamy. Zamiast śpiewać babci sto lat, tańczę z babcią rock'n'rolla. Już Sąsiadki się zleciały, razem z nami tańczyć chciały. Miauczy kot, szczeka pies, moja babcia fajna jest. Już muzyka się rozgrzewa, zaszumiały nagle drzewa. Zabłyszczała na ulicach, tańczy cała już dzielnica. Miauczy kot, szczeka pies, moja babcia fajna jest. Słońce już poszło spać, rano chce wcześnie wstać. Księżyc na niebie granatowym jasno świeci. Babci dzień kończy się, tańców dość, ale chcę jeszcze raz babci mojej życzeń dać bukiecik. Zamiast śpiewać babci 100 lat, tańczę z babcią rock'n'rolla. Już sąsiadki się zleciały, razem z nami tańczyć chciały. Miauczy kot, szczeka pies, moja babcia fajna jest. Już muzyka śnieg rozgrzewa, zaszumiały nagle drzewa. Zabłyszczała na ulicach, tańczy cała już dzielnica. Miauczy kot, szczeka pies, moja babcia fajna jest.
Przy żłobku Pana w Betlejemie zbieramy się co roku i blisko w szopce w krąg stajemy w zachwycie jej uroku. Kolęda głosi wszystkim krajom, niech będzie Bogu chwała i pokój ludziom, który daje dzieciątka rączka mała. A jeśli wiesz, czym jest Betlejem dla Boga i człowieka, to blask ci gwiazdy nie ściemnieje przez wszystkie wieki wieków. Kolęda głosi wszystkim krajom, niech będzie Bogu chwała i pokój ludziom, który daje dzieciątka rączka mała. Rozbłyśnie światło w sercach wszędzie, miłością tu zebranych. Śpiewamy o tym dziś w kolędzie, na większą chwałę
Pana. Kolęda głosi wszystkim krajom, niech będzie Bogu chwała i pokój ludziom, który daje dzieciątka rączka mała. W maleńkiej stajence rodzi się Bóg. Po polach po białych dojrzewa głód. A kiedy dorośnie nam Boży Syn, na głowę korona z cierniowych kwit. Jeszcze nic nie wiedzą, jeszcze nie czas. Płaczesz malusieńki, jak każdy z nas. Ale już wkrótce zabraknie ci łez, gdy na Golgotę krzyż będziesz nieść. Na dworze wichura, zimowy chłód. W domu tak ciepło, choinka cud. Śpiewamy kolędy, radości czas. Może coś jednak odmieni się w nas. Zjemy obiad, pójdziemy do góry, powiemy.
Pani mu rysowała.
Cześć,
Powiedzieć, że pójdziecie.
No, ale muszę jeszcze powiedzieć tam na świetlicy, że oni potem pójdą. Muszę powiedzieć na świetlicy, że pójdą. To ja ich zabiorę.
Chodź, idziemy?